Witam wszystkich. Właśnie przyjechałem nad wodę. Będę się właśnie tu, tu, tutaj rozstawiał. Tutaj taki pan przyjechał prze, przede mną i tu będzie łowił sobie na federy, a ja tutaj sumowe wędki wrzucam na sandacza, węgorza lub suma. Także się rozkładam. Mamy godzinę dziewiętnastą trzydzieści, trochę padało, w sumie cały dzień padało. Wieje wiatr, ma trochę jeszcze popadać. No zobaczymy, co się uda dzisiaj połowić lub nie połowić. Będę siedział tak do pierwszej, drugiej. Jak się nic nie będzie działo, to może szybciej pojadę do domu. Mamy dwudziestą siedem. Wrzuciłem dwie wędki, jedną puściłem na żywca, drugą wrzuciłem na ogonek. Także tutaj sobie rzucam. Tutaj pan ma na federki wrzucone. I działamy. Będę tak do drugiej, może do pierwszej. Zobaczymy, co się uda złowić. Czy jak będą jakieś brania, może i dłużej posiedzę. Słoneczko ładnie wyszło. Mamy dwudziestą pierwszą trzydzieści. Na zestawach na razie cisza. Tutaj pan połapał parę płotek. Na razie drobnica nam wchodzi. Może wieczorem coś się będzie działo, jak się ściemni całkowicie. Póki co wiatr jest jeszcze zachodni, cały czas daje i chyba całą noc będzie miało jeszcze trochę padać. Ale to jakoś chyba bokiem idzie. Także działamy. Mamy godzinę...
To jest tak blisko rzucone, nie?
Nie. Przed dwudziestą pierwszą. Coś wyciąga mi z, z tego na trupka. Także zobaczymy, co to jest. Czy to sandacz, czy jakiś sumik.
Sandał.
Oby. Na takim ciężkim tym stoi. Także to coś tu stanęło. Coś tam chyba wyciąga. Ale to bokiem to idzie. Ta plecionka tutaj bokiem idzie. I nie wiem, czy to ciąć, bo to bokiem poszło. Będę musiał tu podnieść do góry tą wędkę, bo to jest plecionka. To ja, to pewnie ja.
Pusto. Ta plecionka jest nie na sandacza. <laughs> Ciężkie zestawy są. No. Szkoda. Przerzuciłem tego trupka. Coś tam poleciało, ale ta plecionka mi szła bokiem. Ja tu nie mam tak typowo w sumie. Pod sandacza jest to trochę ciężki kaliber z tą, z tą plecioną sumową. Zobaczymy. Wyrzuciłem tu też daleko i bym tego nie ciął, gdyby nie ta plecionka bokiem. On ten wiatr bardzo mocno na bok brał. Mamy po dwudziestej drugiej, coś tutaj jedzie mi na trupka. Nie wiem, czy teraz wiatr to ściąga. Może podniosę tą wędkę troszeczkę. Na razie nic nie jedzie. Musiałem podnieść tą wędkę, bo na razie nic nie szarpie, nic nie jedzie. Teraz szarpie znowu. Coś tam szarpie. Coś tam szarpie, tylko co to jest? No trochę szarpie nieraz, co jakiś czas. Ale nie wiem, czy nie puściło. No. Nie wiem, czy to nie puściło i to będę musiał ciąć. Siedzi. Coś siedzi.
Ten sumik.
Myślałem, że Ksano. No.
Sumik na trupkę wskoczył.
Taki gównienko mały, nie?
No. Także tak. Taki sumik. Może ma czterdzieści centymetrów. No szkoda, że to nie sandacz. No nic, działamy dalej. Także po tym sumiku wrzuciłem z powrotem tego trupka. A tutaj wrzuciłem wątróbkę. Z ciekawości zobaczyć. Mamy dwudziestą trzecią i coś na wątróbkę poleciało kawałek, ale zostawiło. Poczekam jeszcze pięć minut, ściągnę to i wrzucę nową wątróbkę. Trupkę na razie zostawiam i tak za jakieś dwadzieścia minut go przerzucę, bo zobaczę, bo on trochę był rozwalony i nie wiem, czy on mi nie spadł. Także wrzuciłem już <clears throat> wątróbkę nową, ściągnąłem, tam była trochę obskubana już. Także jeszcze trupkę przerzucę za jakieś dziesięć minut. Mamy po dwudziestej trzeciej. Przerzuciłem trupka <clears throat> z prawej wędki. Nowego założyłem, a tutaj coś mi poleciało na wątróbkę. Coś tam, w sumie coś tam może idzie. Coś małego znowu. Chwilę poleciało i nic więcej. No i czekamy dalej. Mamy po dwudziestej trzeciej i coś mi tutaj na żywca szarpnęło, bo przemieniłem na żywca z powrotem. I zostawiło. Może to już ściągnięte jest. No nie wiem, chwilę poczekam. Mamy, <clears throat> mamy przed drugą i coś mi, coś mi tam delikatnie wyciąga na trupka. Ale bardzo delikatnie. Znowu pewnie mały sumik. Nic konkretnego nie chcę szarpnąć. No nic, czekamy. Będzie jechało, to postaram się to nagrać. Godzina za dziesięć drugą. Minęło jakieś pięć minut od tego odjazdu. I stoję w miejscu, nie wiem, ja to tnę i przerzucę to ewentualnie jeszcze.
Pusto. Przerzuciłem tą lewą i przerzuciłem tą prawą wędkę. Dwa trupki mam wrzucone. No i czekamy. To jest już godzina druga za siedem. I tak do drugiej, drugiej trzydzieści posiedzę. Chyba żeby coś się działo, to jeszcze dłużej posiedzę, ale zobaczymy. Może do trzeciej posiedzę. Mamy drugą dwadzieścia i przed chwilą znowu mi coś pojechało tutaj na trupka, ale tylko trochę wyciągnęło i stoi. Także czekamy dalej, chyba że coś dalej idzie, ale, ale nie wiem. Coś tam, coś tam z tym idzie. Pomału. Pewnie znowu sumik. Też nie za każdym razem się go za-, zaciąga. Ciężko zaciąć. Nie mam takich jakichś dużych haków, ale trochę, trochę większe niż na węgorza, no. Trochę tą plecionkę zmoczę, żeby to lepiej wychodziło, ale nie wiem, czy to coś, czy to fala robi, czy, czy to ryba. No nic nie chcę konkretnie pojechać. Zobaczę to za dziesięć minut. Chyba że będzie jechało, to postaram się to nagrać. Mamy godzinę trzecią rano i pomału będę się zwijał. Gdzieś tylko wpadł ten mały sumik, około czterdzieści centymetrów. No i parę brań takich było niepewnych. Coś tam się działo. Pan tutaj obok miał y, trochę leszczy, takich mniejszych i płocie wpadały. Ale nocka szybko minęła. Także będę kończył. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.